Witajcie, witajcie moi mili. E, tak mam już od kilku dni się nosiłem z zamiarem, żeby troszkę wam tu poopowiadać, co, gdzie, jak i po co budować. Jak najmniejszym kosztem lub bez kosztów e, wbić sobie jakiś tam sensowny level i troszkę podnieść moc, żebyście nie byli takimi farmikami do lania. <clears throat> Więc tak, na początek. E, ta gra niestety opiera się na kasie i nigdy nie będziecie w stanie bez pieniędzy i to naprawdę dużych pieniędzy. A kiedy mówię duże pieniądze, to są kwoty rzędu pięćdziesięciu, stu tysięcy złotych nawet. I są konta, które, na które ludzie tu powydawali i po dwieście, trzysta tysięcy w złotówkach. Więc nigdy nie będziecie w stanie mieć tych zamków czterdzieści, trzydzieści pięć. To są po prostu takie kwoty niebotyczne już później, zasoby i inne pierdoły, że to się w głowie nie mieści. Ale, ale co i jak na początek? Pierwszą rzeczą, która znacząco podniesie Wam moc i, i pomoże Wam polepszyć statystyki, są banery. Żeby uruchomić banery, dostajecie z tych skrzynek, które tutaj lecą. <clears throat> One są tutaj, jak się nie mylę, tak. Tutaj w tych skrzyneczkach były banery i dostajecie je za darowizny na przykład i w ogóle musicie osiągnąć pewien limit punktów, żeby, żeby każdą po kolei wbić i, i są to banery. Te banery można wykorzystywać od początku, ale najpierw trzeba mieć budynek na piętnastym poziomie. Więc w momencie, kiedy wasz budynek osiąga piętnasty poziom, tutaj jest taka ikonka jak chwała, klikacie bang, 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 to wam podnosi, dodaje wam mocy, poprawia wam statystyki. To jest taka rzecz, na którą nie potrzebujecie kasiorki, a warto to wbić, więc nie warto gonić z zamkiem nie wiadomo jak wysoko, szybko, tylko zatrzymać się na poziomie piętnastym czy szesnastym i powbijać budynki, żeby robić banery. To pierwsza byłaby taka rzecz. Druga rzecz, z której możecie ładnie mieć yy, zasoby, a w sumie dwie takie rzeczy, na które też nie potrzeba kasy, bo na przykład na kreaturę ja nie wydałem ani złotówki, a, a mam ją już na takim śmiesznym poziomie, z takimi durnymi ciuszkami, ale do czego zmierzam? Yy, na spokojnie, bez żadnej złotówki weszłem sobie na piąty level i kiedy sobie plądrujecie, bo na przykład daję na czwóreczkę i mogę plądrować dziesięć razy, nie mam tyle mocy teraz. Zbieracie sobie tutaj w lewym górnym rogu, mam trzysta sześćdziesiąt sześć monet. Na wyższych levelach te monety idą szybciej i możecie plądrować co kilka godzin. Ta moc wam się uzupełnia. Druga sprawa jest taka, że uzupełnia wam się również tutaj w dolnym rogu. Widzicie, ukończ sesję piątą, macie po dwadzieścia cztery procent do, do wszystkiego. Do czego zmierzam? Klikając tutaj na wymianę, macie tak, yy, części. Do części przejdę troszkę później, do herbów również przejdę później, ale to, co Was interesuje na początek, aby cokolwiek robić, to są zasoby. I na przykład zobaczcie, klikając sobie na szóstkę, mogę sobie kupić trzydzieści paczek po trzynaście razy dwieście. Czyli jedna taka paczka trzynaście razy dwieście to jest dwa tysiące sześćset razy trzydzieści, ble, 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 to jest ponad sześćdziesiąt tysięcy żelaza.
I kosztuje was to raptem sto osiemdziesiąt. Do tego możecie sobie kupić jedzonko. Jak wbijecie kolejne jedno levele, to tutaj się otworzą dużo lepsze takie, gdzie na siódmym poziomie katakumb to już troszkę wam zajmie bez kasy. No, kilka tygodni pewnie, zanim będziecie mieli lepsze ubranka. Ale można mieć po pięćset tysięcy żelaza dziennie. To resetuje się co dwadzieścia cztery godziny, więc każdego dnia możecie mieć po sześćdziesiąt tysięcy żelaza za free, czy na przykład, nie wiem, pół miliona jedzenia, pięćset tysięcy jedzenia, czy tam w zależności co tworzycie. I tutaj na razie bym się zatrzymał, dlatego że do herbów do części przejdę za chwilkę. Drugą sprawą jest kopalnia. Żeby wbić kopalnię, potrzebujecie, e, potrzebujecie inaczej, żeby można zacząć było logicznie korzystać z kopalni, potrzebujecie piątego levelu, czyli wasza kopalnia musi być na piątym levelu. Zaraz wam pokażę. Wejdź do kopalni. E, przeskoczmy od razu na szyb trzeci. Więc potrzebujecie się po prostu znaleźć na levelu piątym. W momencie, kiedy wbijacie level piąty, czyli musicie pokonać strażnika na polu czwartym, w momencie, kiedy zejdziecie tutaj, otwiera wam się sporo. Na przykład można sobie sterowiec bardzo szybko machnąć, bardzo dużo daje to i, i to się opłaca. E, można sobie co dziesięć dni, zabierając po dziesięć tych dziennie, machnąć taki kamyk. Naprawdę super statystyki. Ale jeżeli potrzebujecie się rozbudować, to można spokojnie dziennie kupić sobie na przykład dwa i pół miliona jedzenia. sto pięćdziesiąt cztery tysiące, tyle zbieracie w dwanaście, dziesięć godzin. Mm, można sobie kupić y, srebro, żelazo, pół miliona za dziesięć godzin zbierania. Żelazo, to samo, sto dwadzieścia pięć tysięcy. Na razie żel-, y, srebro, przepraszam, na razie tego wam nie potrzeba na pewno. Tak na dobrą sprawę, z każdej kopalni można dziennie mieć milion żelaza. Bez najmniejszego problemu. To się na pewno stąd opłaca. Yy, wszystko zależy, w co potrzebujecie w danym momencie iść. Czy potrzebujecie troszkę mocy do sterowca, no to możecie sobie kupić trzysta czterdzieści tysięcy na przykład mocy. Też tak, to jest bardzo dobra sprawa. I teraz co trzeba z kopalnią? Zobaczmy sobie, czy ja mogę troszkę wyżej się wbić. <clears throat> No, widzę, że jeszcze ta kopalnia mnie tak nie boli. Już sądziłem, że mnie będzie bardziej boleć, ale choć dalej sobie żadnych korzyści nie kupiłem. Atak piechoty. No jest atak oddziałów. Dobra, tak na szybko, żeby was nie zanudzić. Nie wiem, czy się uda do dziesiątego piętra przejść. Chociaż może się uda.
O, to się już nie udało. Kup korzyści. Yy, spróbujmy atak oddziałów podnieść i spróbujmy go trafić jeszcze raz. Nie. Nie mam już, yy, chociaż niewiele bardzo przegrywam. Yy, nie sugerujcie się tym, wy nie zajdziecie tak wysoko, dlatego że potrzebujecie, yy, potrzebujecie sporych statystyk niestety, ale otworzyć piąty level to nie jest nic nadzwyczajnego. I teraz co musicie zrobić? Bez różnicy jaki dobrym zamkiem nie władacie i w ogóle nie farmimy wyżej niż... Yy... Aż kurwa, nie tak. Resetuj kopalnię i weszłem z powrotem na dziewiątkę. Nie farmimy wyżej niż level trzeci. Dlaczego? Dlatego, że do levelu trzeciego nikt nie może was atakować. Czyli wchodzicie sobie na drugie piętro, jeszcze raz go trafiacie. Tylko pamiętajcie, że musicie otworzyć najpierw piąte piętro. I kiedy wchodzicie na trzeci, farmicie z tempem osiemnastu tysięcy na godzinę. Więc yy, wchodząc tu dwa razy dziennie tylko, dajecie klik, okupuj i tyle. Macie trzysta sześćdziesiąt tysięcy tych yy, dziadostw tutaj i możecie sobie spokojnie kupić pół, dwa i pół miliona jedzenia i, że, i, że, i drewna dziennie za free. Nie potrzebujecie wydać nawet złotówki na to. To na pewno bardzo pomoże wam e, wejść wyżej. Do czego zmierzam? Do tego, że jeżeli wejdziecie na kolejny poziom, czyli ten jest szyb chroniony drugi, na trzecim poziomie już musicie walczyć. Czyli na każdej kopalni ktoś będzie, musicie go pokonać. Tak jak ty możecie, wy możecie go pokonać, tak oni mogą was. I będzie wam co chwilę wiadomość przychodzić, że zostaliście pokonani, zostaliście pokonani. Gdzie tam się zbiera z tempem dwadzieścia jeden sześć, więc to się nie opłaca naprawdę. Nawet zamki z wielkości dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem siedzą spokojnie sobie na trzecim levelu, bo, bo wyżej to już jest taka gra dla kogoś, kto tu non-stop siedzi i, i lubi pokazać, że nie wiadomo co jestem. Więc to jest takie drugie miejsce, z którego naprawdę możecie łatwo i szybko mieć mnóstwo surowców. Trzecia rzecz, którą bardzo wam polecam, to jest ekspedycja. Kolejna rzecz, yy, cóż, jakby to nazwać, yy, do której potrzebujecie i nie potrzebujecie kasy. Yy, ekspedycja badań, to sama nazwa mówi, to są badania, więc im więcej badań sobie zrobicie, tym w jakiś sposób uda wam się otworzyć. To jest chyba najtrudniejsza ekspedycja. Ja w Królestwie trzy dwa pięć mam zamek na poziomie dwudziestym dziewiątym. W trzy miesiące go wbiłem. Nie powiem, ile kasy mnie to dziadostwo kosztowało, a nie umiem przejść chyba pierwszego levelu tych badań. To jest po prostu nieporozumienie, nie? Ja tutaj w tych badaniach to nigdy dobry nie byłem i w sumie nie spuszczam się nad tym zwykle. Klejnoty i teraz do czego zmierzam? Macie na przykład ekspedycję budowy. Ta ekspedycja to nie jest na którym poziomie macie budynki, ale ile macie banerów. Czyli na każdy, im więcej tych budowli ukończycie i zrobicie, teraz ja wam pokażę później, bo to będzie, ona rusza, każdego dnia rusza inna. I teraz do czego zmierzam? W tej ekspedycji na każdym poziomie są dwie skrzynki, które dają wam Przyspieszenie. To przyspieszenie będzie rosło w miarę, aż później zacznie być trzygodzinne, nie godzinne. Naprawdę można mnóstwo przyspieszenia stąd zebrać. Oprócz tego daję wam to monety. Za każde przejście już kolejnego dnia poprzedniego, czyli na przykład jak dzisiaj z badań, to ja za wczoraj już odebrałem z combo. Odebrałem tam sześćset monet. Później tych monet będzie więcej. I kolejna rzecz. Ba, klikacie sobie na odbierz. I tutaj jest coś takiego jak sklep ekspedycji. Możecie sobie kupić sterowca, aczkolwiek nie polecam, dlatego że z, z kopalni macie dużo więcej za mniej. Możecie sobie kupić rzeczy do wytwarzania ekwipunku, ale co mnie najbardziej tutaj interesuje, to są znowu przyspieszacze. I teraz macie kilkaset, klikacie, na przykład piątki, bam, i dodało wam. To jest nie, tutaj są po pięćdziesiąt godzinnych, czterdzieści trzy godzinnych i siedemdziesiąt chyba jest pięciominutowych. Dziennie możecie wziąć. Żeby to zrobić, no to ekspedycję musicie mieć na już wyższym poziomie. Plus jest taki, że zawsze, bez różnicy, jak już zajdziecie na jakiś poziom, to zawsze będziecie za dzień poprzedni dostawać złoto, mimo że nie uda wam się wbić kolejnego dnia. Więc to też jest fajna sprawa, tym się też można fajnie pobawić. I te trzy rzeczy pozwalają wam na to, żeby naprawdę bez wydania nawet złotówki wbijać coraz wyższe levele. Kolejną rzeczą, do której dążę, jest sterowiec. <clears throat> Dosyć ważna rzecz, żeby wbić przynajmniej trzydziesty level, dlatego że można wtedy pootwierać te tutaj ikonki. I teraz, jak już ktoś z was będzie chciał, to ja mogę pomóc poustawiać ten sterowiec, bo on na każdej zakładce wymaga innych rzeczy w środku. I tak naprawdę sterowiec na przykład do zbiórki można polepszyć, więc można podnieść tutaj o ileś, teraz jest plus osiem procent, ja to mogę podnieść do osiemdziesięciu procent. I wtedy wysyłając sterowiec z żołnierzami na farmę, on zbiera wam dużo, dużo szybciej. Macie na bestie, obronę jak was atakują i kiedy wy atakujecie. Każda z tych rzeczy daje co innego. I oprócz tego tutaj są e, części. To również możecie sobie zabrać z, z kopalni i z tych innych, które wam pokazałem. Nie polecam, ponieważ ja mam fioletową część. Nie polecam zakładać ich do czasu, kiedy je, każda z tych czynności, którą tutaj macie, czyli na przykład pojemność marszu, tutaj się je zwiększa. Nie możecie jej zwiększyć do dwudziestego poziomu. Dlatego, że jak widzicie, pod spodem są kropeczki. Kiedy są trzy, to wszystkie trzy działają. Ale kiedy są dwie, jak tutaj, to tylko dwie pierwsze działają, więc trzecia nie działa. W fioletowym do wbicia piętnastego levelu będzie tylko jedna, a do dwudziestego nie be-, będzie... Do piętnastego jest jedna, od piętnastego do dwudziestego są dwie i powyżej dwudziestego są trzy. Więc nie warto za bardzo szaleć z tym. To również polega, po, pomaga wam mocno wbić statystyki. Zobaczcie, atak piechoty po dwadzieścia osiem procent do każdego z ataków. Fioletowe po dziesięć procent, ale są nieulepszone.
Więc to była pierwsza rzecz. Na to powiedzmy, na te niebieskie czy na fioletowe, nie dajmy się zwariować, na to nie trzeba kasy. Niebieskie i fioletowe na pierwszym, drugim poziomie można spokojnie zbierając tam, kupując pakieciki za pięć złotych sobie wbić i, i szału nie ma. Problem polega, po, zaczyna się pojawiać tutaj. Kiedy chcecie osobowości. To praktycznie, jeżeli chcielibyście sobie to wbijać powolutku i nie wydając ani złotówki, to nie wiem, czy uda wam się zapełnić wszystkie osiem w ciągu pół roku. To dropi bardzo powoli, jest dużo pieprzenia z tym. Najpierw potrzebujecie sto ksiąg, dziesięć książek, żeby otworzyć zieloną, a później kolejne sto tych kamyków, żeby otworzyć. Aczkolwiek zobaczcie, tylko zielona daje po trzydzieści pięć procent. I one są tak, cztery takie same, cztery różne z jednej i odbicie lustrzane tych samych z drugiej. Więc tak naprawdę, jeżeli macie tutaj piechotę plus trzydzieści pięć procent, to tutaj na dole po odblokowaniu dwudziestego pierwszego poziomu będzie kolejne trzydzieści pięć procent. To już jest siedemdziesiąt procent. Atak, obrona i kondycja. Ogromne statystyki. Dlatego, jeżeli zbywa wam dwadzieścia złotych, warto sobie kupić czasami jakiś pakiecik z tych, które tutaj są, w tych ofertach dnia. One codziennie się zmieniają i co tydzień się odnawiają te same. I tak widzę, że już fajnie polepszyli, bo kiedyś było w pakiecie pierwszym tylko jedne, w drugim jedne, w trzecim bywało dwa i w czwartym zawsze było pięć. A teraz dają po pięć, pięć, cztery, więc naprawdę za nieogromne pieniądze można ogromnie się przyspieszyć. I zobaczcie tutaj, pierwszy pakiet. E, on kosztuje na złotówki pięć złotych. pięć złotych daje wam pięć milionów jedzenia, pięć milionów drewna. Kolejne to jest, Jezus Maria, jestem po nocce, wybaczcie, ale nie umiem chyba tego przeliczyć. pięćset, siedemset pięćdziesiąt tysięcy jedzenia, drewna, pięćdziesiąt godzin szkole, sześć, pięćdziesiąt godzin szkolenia oddziałów. I to można kupić sobie dzisiaj było pięć razy, więc to kosztuje dwadzieścia pięć złotych i za dwadzieścia pięć złotych macie po dwadzieścia pięć milionów, po ponad, no dwadzieścia pięć, prawie trzydzieści milionów jedzenia i drewna. W inne dni tutaj jest trzy tysiące złota za pięć złotych. To daje wam trzy dni tarczy, które kosztuje pięć złotych. Dzisiaj za pięć złotych to nie wiem, czy da się dobrego loda w Polsce kupić, albo browara, bo nawet paczki fajek się nie da. Więc myślę, że nie można dać się też zwariować, tak? Ja nie mówię, że ktoś mając tam, wiesz, ma piętnaście lat, to okej, ale chyba tu sami dorośli grają, z tego co się orientuję. Te pakiety tutaj są różne. Jedne są na szkolenie, drugie są na te części właśnie. Są pakiety, które dają kamienie. Taki warto też kupić, bo chyba bodajże w tym pakiecie tutaj, jak są kamienie, w tym drugim mega okazji, tam jest szesnaście kamieni, tych, które dają wam statystyki po trzydzieści procent na start.
Wystarczy wydać dwadzieścia pięć złotych i otwieracie sobie kopalnię z biegu na piątym levelu i otwiera wam się wszystko za darmo przy bardzo niskim nakładzie finansowym. Więc te oferty dnia warto. Drugą rzecz, którą też warto, ja myślę, to tutaj jak widzicie macie dwie, dwie rzeczy. Pierwsza to jest przemy- dostawa przemytnika. Daje wam sześćset golda, żelazo, które wam jest potrzebne do wytwarzania ekwipunku, osiemset pięćdziesiąt tysięcy jedzenia i drewna, daje wam pięćdziesiąt punktów V I P a. Te kamyczki służą do ulepszania yy, klejnotów, które za chwilę wam pokażę. Każde trzydzieści tych, a daje wam dziesięć dziennie, pozwala wam tworzyć yy, szansę na dobrego strażnika. Daje wam części. Yy, to, to jest do kręcenia kółkiem. Daje wam dwadzieścia pięć minut przyspieszenia, szału nie ma. To jest bardzo fajna sprawa, bo dziesięć dni daje wam jeden ten kamyk. Ten kamyk ma, zaraz wam pokażę, ma bardzo duże statystyki. Siedmiodniowe ten pakiet kosztuje... Nie chcę się teraz, nie chcę się teraz, aż sprawdzę. Siedmiodniowy pakiet kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli ktoś chciałby sobie już wydać troszeczkę więcej, to jest coś takiego jak subskrypcja. Teraz co wam subskrypcja daje? Pierwsza rzecz, ta subskrypcja kosztuje około stu chyba czterdziestu złotych, ale to jest na miesiąc. Więc w przeliczeniu na dzień, no to, to nie wychodzi więcej jak tam cztery złote chyba, nie? cztery z groszem. Milion trzysta żelaza i drewna. Teraz tak, to wam będzie potrzebne w momencie, kiedy chcecie już lepszy ekwipunek wyrabiać. E, chyba od demona albo jeszcze od e, łowcy. Nie pamiętam już teraz, chyba od łowcy. Tam malutko trzeba. sto fragmentów daje jedną skrzyneczkę. Bez tych skrzyneczek. I z tych skrzyneczek później wyrabia się y, takie materiały, które właśnie tam potrzeba. Bez nich nie jesteście w stanie nic zrobić. To jest wam potrzebne do otwierania tych portretów w wieżach. Daję wam dziesięć tych kamyków. Super sprawa z nimi. trzysta ulepszańcych, tym razem dwadzieścia i aż sto V I P a. Oprócz tego macie sto tysięcy mniej do budowy, drewna i, i tego. Ale co jeszcze to daje? Zobaczcie, jak tutaj macie tą mega okazję, super okazję w ogóle. Tak sobie przejedziecie na dół, to tam pod okienkiem jest coś takiego jak nagrody subskrypcji. I teraz, jeżeli macie wykupioną subskrypcję i kupujecie ten pakiecik, to automatycznie dla każdego, kto ma subskrypcję, dostaje jeszcze to, które jest na dole za free. W momencie, kiedy nie macie, dostajecie tylko to, nie? Ale to już mówię, to już jest sto pięćdziesiąt złotych. Nie jest to najtańsza sprawa, tak? Ja tam, nie wiem. Ja jestem lekko duchem i, i nie przywiązuję niestety wartości do pieniądza. Nie żebym ich miał za dużo, bo też na nie ciężko pracuję, a pracuję po sześćdziesiąt godzin tygodniowo, ale, ale po prostu no, człowiek na coś musi umrzeć. A z drugiej strony każdy ma inne cele i, i te w życiu. Kolejna rzecz, y, którą chciałem wam pokazać, to ostatnio dostałem jakieś tam pytania. Tutaj jest sanktuarium.
I teraz co? W momencie, kiedy macie swoje szpitale, tak? Szpitalu sojuszu w ogóle nie będzie, więc od razu wam mówię. Z prostej przyczyny, że oddziały ranne w szpitalu sojuszu trzeba leczyć za punkty z darowizn i czasami się zdarza, że przez dwa tygodnie nie da się tego wyleczyć, więc nie ma sensu. Zresztą odkąd otwarli to z sanktuarium, to w ogóle już nie ma sensu. Teraz co? Macie szpitale. Moja ilość całkowita szpitali to jest piętnaście tysięcy, ale oprócz tego mam w sanktuarium pięćdziesiąt osiem tysięcy, które mogę mieć. Jeżeli zginie mi więcej niż piętnaście, powiedzmy, że mam trzydzieści tysięcy żołnierzy, zaatakują mnie i zginie mi wszyscy. piętnaście tysięcy trafia do szpitala, które muszę leczyć za żarcie. Ale reszta powolutku, bo powolutku, ale będzie się leczyła tutaj za darmo. Zbieracie sobie wtedy wodę święconą, ona sobie sama spływa. Później dajecie tylko ożyw, pyk, macie ich. Więc tą sprawę też ulepszyli i to jest bajka. I ostatnią rzeczą, moi drodzy, to jest ekwipunek. Widzę często, gęsto, że ktoś wyrabia jakieś sandały białe. W ogóle takich rzeczy nie róbcie, to, to nie ma najmniejszego sensu. Jeszcze zanim w ogóle powiem wam o ekwipunku, moi drodzy, wchodzicie sobie tutaj, klikacie sobie ustawienia, klikacie sobie e, ustawienia gry i tu jest takie coś jak e, wyświetlanie ekwipunku. Ukryjcie ekwipunek. Ktoś, kto was atakuje, wchodząc na wasz ekwipunek, z góry wie, jakie macie statystyki. Jak widzi jakieś sandałki z koziej pałki, to od razu mu się odechciewa. I pewnie jak sobie kliknę na kogoś z R trzy tutaj, wybierzmy sobie kogokolwiek, nie urażając nikogo. Albo kliknijmy sobie kogoś z nieaktywnych, bo wtedy będzie mniejszy. Powiedzmy, to założę się, że jak kliknę na przykład tutaj i dam zobacz profil, to będę widział jego ekwipunek. Voila. Klikając na niego widzę, ile mu to daje, wiem, jakie szanse w ogóle mam na niego. Takich rzeczy się w ogóle nie robi. No, nie ma sensu, po prostu to nie daje nic. Po co wam te pięć procent prędkości na bestię? To to ile tych procent zyskaliście? Ile będziecie szybciej? Dwie sekundy? To jest bez sensu w ogóle. To jest chore. I teraz tak, jak chcecie ekwipunek, są dwa sposoby. Pierwszy, ja uważam, że najmądrzejszy i o, jakiś pakiet złota dzisiaj jest premium za pięć złotych. Yy, tysiąc złotych. O, kurczę. Niepotrzebnie wczoraj poszłem do kasyna. Miałbym dwieście tysięcy złota za, za pięćset złotych. A, może. Oni dają tych pakietów teraz od cholery, naprawdę. Kiedyś tego nie było. Kiedyś, żeby wbić... Kiedyś, yy, ja pamiętam rok temu prawie, na zamek w sumie przez ten czas wydałem chyba piętnaście tysięcy złotych. To dzisiaj za tysiąc złotych mam lepsze niż wtedy za piętnaście. Pakiety poszły bardzo na dół. Teraz względnie w to. Macie dwa sposoby, żeby szybciej robić ekwipunek. Pierwszy to jest yy, Kupowanie skrzynek za golda. Wchodzicie sobie do sklepu, skrzynie i tutaj macie skrzynię projektu pierwszej klasy, drugiej klasy, trzeciej klasy i czwartej i piątej. Pierwszej i drugiej w ogóle odlecam, odradzam. Trzecia już nie jest najgorsza. Jak już ogólnie powinno się chyba robić czwartą, piątą, w zależności od tego, jaki macie poziom lorda, bo zobaczcie, ten już wymaga szesnastego, ten dwudziestego pierwszego, więc trzeciej jak naj, najbardziej. Kupmy kilka, to wam pokażę, jak to się robi. E, nie wiem, ile tam jest, chyba piętnaście potrzeba. Kurczę. I tak nie będę wyrabiał tego ekwipunku, bo zaraz dojdę do tego z wami. Gdzieś sobie te pieprzone zwoje kupiłem. O, zobaczmy, co to dało. Uzbrojenie, te piętnaście trzeba było przerób. I dostałem sobie jakąś zbroję pancerza, która nie jest zła. Zobaczcie, trzy statystyki, miejsce na kamyk. Niestety jeden, wyższe zbroje i lepsze zbroje pozwalają wam na trzy kamienie. Do czego zmierzam? To jest pierwszy sposób, w jaki możecie sobie załatwić ekwipunek. Drugi sposób wymaga kilku złotych, ale ja uważam, że to jest ciekawsze. Nie marnuje waszego czasu i, i pozwala wam w jakiś sposób, szukam tego pakietu, w jakiś sposób od razu zacząć fajnie grać. Tu jest taka zbroja, której fragment, która jedna, jeden element kosztuje pięć złotych. Tylko muszę to znaleźć, tutaj jest. To jest zapieczętowany projekt pojedynku. Wymaga lorda, ja już teraz nie dam się pociąć, ale zaraz do tego dojdziemy. Wymaga lorda mojej mili, żebym się nie... Uzbrojenie... Nie. Wymaga lorda chyba szesnastego albo niższego. No zobaczmy sobie. Broń. Gdzie jest? To jest bogactwo, splendor, Aramis. Nie, to było tutaj? Nie, tutaj to jest. Pojedynek wymaga dwudziestego pierwszego lorda, więc ja nawet nie mam. Zobaczcie, już ma fajne statystyki, trzy miejsca na kamyki. Rezonans coś daje. Rezonans to jest w momencie, kiedy macie sześć elementów z tej samej serii. Tutaj macie, co wymaga. No i tutaj już są te skrzynki, tak. Te dwa kamyki na dole i jeden to są skrzynki, więc potrzebujecie trzysta fragmentów, żeby je wytworzyć, tak. Eee, tak jak mówię, jeżeli macie tą subskrypcję, to w ciągu, potrzebujecie ją tak na, słowo, na, na dobre sprawy jeden miesiąc. Eee, w ciągu trzydziestu dni dropi wam osiemnaście skrzynek, sześć elementów po trzy, osiemnaście skrzynek, bank. W ciągu miesiąca macie cały set i, i z tym secikiem naprawdę już możecie poszaleć. Wielu ludzi nie będzie miało takich setów i będziecie mogli naprawdę się pobawić. To już dla tych, którzy naprawdę myślą, żeby, żeby poszaleć, coś porobić. Tutaj już są lepsze też sety, ale to już kosztuje dużo więcej. I teraz Dru- to był drugi sposób, czyli możecie kupić, tak? I do czego zmierzam? Wchodzimy na kamyczki. Jak widzicie, tutaj mamy kamienie. E, kamienie, na którym są levelu. Dają wam odpowiednio do kawalerii, do piechoty. E, tak, e, te szpiczy, szpiczki są ataki. Okrągłe jest kondycja i to są obronne. Ja ogólnie obronne naj, najmniej zawsze rozwijam, bo chociażby dlatego, że chociażby dlatego, że ja się nie nastawiam na to, że komuś będę pozwalał wpadać do zamku. Zwykle idę w atak, mocno w atak, w atak i tylko w atak. Oj, czym jeszcze nie powiedziałem? Oprócz tego macie kolejną rzecz, która jest darmowa, więc to są te dzienne okazje. Warto czasem zajrzeć na stragan. Można naprawdę sporo za... Powiedzmy, można dobrze wymienić czasami minerały, aczkolwiek no, można się różnie na tym przejechać. Myślę jeszcze, o czym wam tu powiedzieć, żeby już nie przedłużać. Tutaj mamy halę rekrutacji, więc tak jak mówiłem, te ostatnie okienko to jest właśnie z tych fragmentów. A możecie sobie zawsze coś może wydrobić. Strażnicy również są ważni, bo dają wam różne rzeczy. Na przykład mój strat, moja madame pozwala mi szkolić trzysta sześćdziesiąt osób więcej niż normalnie. A jak mam Blancheta, to mam później rezonanse, inne pierdoły. On mi daje obronę oddziałów, obronę kawalerii. Eee, nie czarujmy się. Ta sekcja wymaga pieniędzy. Dlatego, że pierwszych dwóch fragmentów graficznych nie polecam wam tacy strażnicy, a to wymaga pieniędzy. Jest też taki pakiet, który tam leci któregoś dnia, który daje te kręcenia i później ci strażnicy, a jeszcze wiem, o czym nie powiedziałem. Ci strażnicy, którzy wam nie są potrzebni, to można ich sprzedać tutaj. Wchodzimy sobie na salę bohaterów, sklep bohaterów, klikacie na plusik i na przykład nie są mi potrzebni pięć Izacy, wymiana. W momencie, tu z boku zbierają wam się pieniążki. W momencie, kiedy macie ich więcej, macie dwie opcje. Pierwsza, możecie kupić coś z sklepu, co wam jest potrzebne. Sklep nie jest najtańszy, powiem szczerze, ja chyba za bardzo, e, za bardzo nie kupuję nigdy w nim. E, druga opcja to jest aukcja. Wchodzicie sobie na listę, zorganizuj kwestę. Teraz na przykład chcecie expo do statków, którego jest sporo, aczkolwiek ono spalanie jest za często. No to co robić? To mam akurat jeszcze Powinna wskoczyć. Wtedy używacie tych paczuszek, które tutaj są. Te paczki zbieramy z różnych eventów, z bram, z cholera wie czego. Więc yy, to tyle. Wiecie co, mam wrażenie, że może być troszkę chaotyczny ten film, ale ciężko jest wytłumaczyć wszystko w momencie, kiedy ja już tą grę plus King of Avalon wcześniej grałem ponad dwa lata, więc tak naprawdę w obie te gry gram już około czterech lat i to wszystko jest po prostu tak mocno naturalne, że, że ciężko się odnaleźć w tym jeszcze. Więc jak macie jakieś pytania, to piszcie. Przepraszam, jeśli nie odpisuję, ale ja pracuję na noc. Jestem w innej strefie czasowej niż wy, mimo że godzina to godzina, ale zawsze. A moja zmiana zaczyna się od dwudziestej trzeciej, więc w Polsce od północy i kończy polskiego czasu o dziesiątej rano. Często gęsto muszę jeszcze coś załatwić i czasami nie zajrzę tutaj albo nie mam siły już odpisywać. To nie znaczy, że was ignoruję, po prostu nie zawsze mogę odpisać, albo czasami sobie myślę, że nie, już tak jestem zmęczony, że padam i, i nie dam rady. W razie pytań pytajcie, postaram się odpowiedzieć. Powodzenia, nie zrażajcie się i do usłyszenia. Hejo.